Dzisiaj jesteśmy w Strzegomiu, w województwie dolnośląskim. Zostało zaproszonych około dziesięciu szkół. Promujemy aktywność fizyczną i chcemy pokazać młodzieży, jak inaczej mogą wyglądać lekcje W F u niż te, które znają. Przygotowaliśmy pewien zestaw różnych aktywności fizycznych, które mogą przeprowadzić, mogą w nich w różny sposób uczestniczyć.
Towarzyszę dzieciom w pokonywaniu e, wszystkich zajęć na stanowiskach. Mamy tutaj różne stanowiska, od badmintona poprzez strzelanie z łuku, strzelanie z karabinu pneumatycznego, aż po ratownictwo.
Mamy fotobudkę, mamy naszego detektywa Zdrówko, w którym rozwiązują dzieci zagadki.
Ten event jest bardzo ciekawy, ponieważ dzieci mogą poznać różne konkurencje, których by nie poznały nigdy na, na przykład na zajęciach W F u. Staram się też tutaj motywować dzieci, żeby wiedziały, że to nie jest tak, że rodzimy się z jakąś umiejętnością, tylko po prostu się rozwijamy całe życie i sport jest dla każdego, bo każdy znajdzie sobie jakąś dyscyplinę upragnioną, jeśli będzie zainteresowany.
Ta impreza mi się bardzo podoba, ponieważ mogę też zobaczyć różne sporty i do, zdobyć nowych umiejętności. I moją ulubioną e, umiejętnością aktualnie jest strzelanie z karabinu.
Sama inicjatywa programu jest po to, żeby pokazać młodzieży, jak ważna jest aktywność fizyczna wśród młodzieży i jak ona kształtuje nie tylko sylwetkę, ale też psychikę i zachowania w przyszłości. W obecnych czasach ilość młodzieży siedzącej w telefonach, w, te, w tabletach jest przerażająco wielka, więc staramy się ich oderwać od tych ekranów i pokazać im, jak można w inny sposób wy- wykonywać aktywności fizyczne. Program S K S jest finansowany z środków Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz dzięki współpracy z Grupą Orlen. Cieszymy się, że tak duża państwowa firma jest w stanie nam dopomóc finansowo, żebyśmy mogli organizować takie eventy dla młodzieży.
Myślę, że takie dodatkowe zajęcia w szkołach jak S K S-y są potrzebne, bo tam dzieci mogą się zarazić po prostu tą pasją do sportu, a nauczyciele mogą wykryć różne właśnie sportowe talenty i pokierować dzieci w odpowiednią stronę.
Prowadzę zajęcia z grupą dziewcząt, piętnastoosobową grupą dziewcząt. Są to zajęcia z piłki siatkowej. Mamy tutaj świetną bazę sportową, zajęcia są atrakcyjne i dzieci bardzo chętnie uczęszczają. Są dzieci, które mają ogromne predyspozycje, ale dużym plusem tych zajęć jest to, że po prostu dzieci mogą się odnaleźć, niekoniecznie te na najwyższym poziomie mogą znaleźć coś dla siebie i się zainteresować. Na razie jeszcze jako takich sukcesów nie mamy. Sukcesem dla nas to jest na pewno frekwencja i chęć uczestniczenia w tych zajęciach.
Trenuję siatkówkę na S K S od czterech lat i daje mi to, że często mogę pograć z przyjaciółmi, powychodzić i też daje mi to dużo radości i bardzo lubię sport, dlatego po prostu ją trenuję.
Według mnie warto uprawiać sport, ponieważ jest to zdrowe, można też się przy okazji dobrze bawić.